Znowu tryb agresja, gdy łapię Red Bull. Wiem, że czasy zmienne, ja dalej taki sam. Ciągle solo nakurwiam, bo taki mam vibe. Kurwy chcą obrażać, kurwy chcą poniżać. Ja dalej to pcham, na stole może stać Dorato. Jak każdy najedzony jest dosyta. W życiu nie chodzi o szmal, a o jego brak. Uh, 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 uh. Bez gotówy nie przejdziesz. Na głowie kolejny ciężar. No, życie wiele razy pokazało. Komu ufać, a kogo rozjebać? Znowu lęk wysokości, boję się, że pięć minut skończyło dawno się. Ja dalej w to gram, w łapie nowy plik. Choć nie gram w Need for Speed, to ciągle gonią mnie psy. Ja jak kameleon zmieniam barwy. Ciągle większy progres, nie patrzę na rany. Coraz bardziej wierzę w siebie, że pokonam to gówno. Od roku bez syfu.